Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy sobie zdrapywać te zdrapki, które drapałam ostatnio. Zrobimy sobie taką małą dogrywkę. Za wygraną z poprzedniego odcinka kupiłam te same zdrapki, po dwie sztuki z każdych, także zobaczymy. To jest to wznowienie tej zdrapeczki all cash za trzy euro, taki zielony kolorek. Dzisiaj zdrapuję przy sztucznym świetle, więc no trochę będzie to inaczej widać, no ale mam nadzieję, że, no, że będzie dobrze wszystko widać i, no i że wpadną wygrane przede wszystkim. Także kochani, trzymajcie kciuki i zaczynamy. No tu drapiemy i szukamy trzy razy tej samej kwoty. No tutaj nic nie ma. Wygrywające liczby siedem i dwanaście. Mamy osiem, będzie trzynaście. Jest. Tutaj nie ma. Szukamy sakwy. O, jest, super. Dawno jej nie widziałam. Pod sakiewką trzy euro, czyli jest mnożnik i jest razy jeden, także pierwsza zdrapka się zwróciła. Bierzemy się za krzyżówkę i drapiemy. Widać, widać. F i Z, M, Y, G i C. G mamy w gwiazdce. E i T, no to mamy w bonusie. Tutaj, jeszcze tutaj, tu.
Jeszcze tutaj. No i dalej. V i W. U I. Jeszcze tutaj. Dalej. Mamy O i H. N by się przydało. N by zrobiło parę słówek. S, X, X robi nam pierwsze słowo. S. Mamy L. Ciekawe, czy dadzą B. No ale pewnie nie. O, jest. Ale zaskoczenie. No B nam robi też tutaj drugie słowo. Tu mamy jedno, tu mamy drugie. J nie było. N nie było, R nie było. No i P nie było. Dobra, jest tylko bonus, fajnie. Bo to może być wszystko. Oby nie trzy euro. U, dwie dyszki, no super. No to już jest plusik, bo wkład w odcinek to dwanaście. A już mamy dwadzieścia. Fajnie, super. Wygrana krzyżówka. Okej, dobra. Przechodzimy do kolejnej zdrapeczki, ale plus już jest, także to cieszy. Znowu wymienię na jakieś zdrapki, zobaczymy, czy się dalej uda pomnożyć. Dobra, wygrywające liczby cztery i czternaście. Tu nie ma. Sakiewka. No dwadzieścia euro, jeszcze tam trójka była na takiej, więc dwadzieścia trzy. Dobra, tu nie ma nic i ostatnia krzyżówka.
P C. Z W. Mamy E i M. Jest w bonusie. I to chyba tyle. Dalej. W. To tyle. Y i N. No wtedy N by się przydało. No ale też fajnie. Dwie dychy to też fajna wygrana. Bardzo fajna jak na taką krzyżówkę za trzy euro. Szukamy Y i N. G i F. D i Q. Gdzieś widziałam Q. Jest tutaj. Tutaj. No tutaj już są duże szanse, że nic nie będzie, bo to... Chociaż różnie bywało z tymi zdrapkami. A jest pierwszy wyraz tutaj. Jeszcze tutaj L. Mamy A i H. No H jest w gwiazdce. I A szukamy. Drugi wyraz. O, jest trzeci, super. No i co dzisiaj krzyżóweczki nie zawiodły. Jeszcze tu było M. Mamy tu jeden wyraz. Tutaj był drugi i tu był trzeci. Świetnie. Już jest zwrot. R.
Jeszcze było I. Jeszcze było C. I ostatnia S. Jest czwarty wyraz. I piąty. Także sześć euro. No świetnie. Dwie zdrapki pod rząd kupowane. To tak, tutaj mamy jeden. Czekajcie, sprawdzimy. T nie było, O nie było, K nie było, V nie widzę. Dobra, to tutaj mamy jeden, jeden, drugi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć miało być, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, pięć miało być, sześć euro. Dobra, super. No fajnie, super, bo mamy tak. Tutaj mamy to sześć euro. I już Wam mówię. dwadzieścia było w numerze piątym, a sześć było w numerze szóstym. Także dwadzieścia sześć plus trzy, dwadzieścia dziewięć na dwanaście. No fajnie. Super wynik. Wygrana pomnożona, także ja za to kupuję kolejne zdrapki. Zobaczymy, czy uda się dalej pomnożyć. A ja Wam dziękuję za oglądanie. Oczywiście zachęcam do zostawiania łapek, subskrypcji oraz komentarzy. No a na dzisiaj się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego wieczorku, wysokich wygranych. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam. Pa, pa!